W Zarządzie Głównym Polskiego Związku Motorowego dowiedzieliśmy się, że spełnił się najczarniejszy scenariusz w sprawie ewentualnego toru do sportów motorowych w województwie lubelskim. Pierwsze szczegóły z pierwszej ręki Jacek Bieniaszkiewicz i jego gość.
Mijają kolejne miesiące od sprzedaży prawa do użytkowania wieczystego tego terenu, na którym znajduje się tor Lublin, deweloperowi z Lublina. Oczywiście to, co stało się, już nie może zostać zmienione, ale pytanie, na ile możemy wykorzystać zapisy w umowie cedującej prawa do użytkowania wieczystego tego obiektu dla po prostu funkcjonowania toru Lublin w ramach swojej obecnej działalności. I to pytanie do prezesa działalności gospodarczej Polskiego Związku Motorowego Cezarego Drożdża. Co jest zapisane w umowie? Do kiedy ten tor może funkcjonować tak, jakbyśmy tego chcieli? Mówię my, miłośnicy motoryzacji.
Tor Lublin został rzeczywiście sprzedany z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że w 2012 roku, konkretnie z końcem 2012 roku, kończy mu się homologacja i homologacji nowej nie uzyskałby ze względu na to, że nie spełnia aktualnych nowych przepisów, a po drugie dlatego, że jego już stan techniczny jest na tyle zły, że ze względu na bezpieczeństwo uczestników tej homologacji bez znaczących inwestycji by nie uzyskał. Po drugie dlatego, że ze względu na protesty sąsiednich mieszkańców i prowadzoną politykę przez władze miasta, korzystanie z tego toru stało się praktycznie niemożliwe, głównie za sprawą emitowanego, jak to zwykle w sportach motorowych, hałasu, który to hałas przeszkadza mieszkańcom budynków, które coraz bliżej znajdują się toru, bo kolejni deweloperzy kolejnymi inwestycjami do toru się zbliżają. Umowa sprzedaży jest tak skonstruowana, że nabywca zobowiązał się utrzymać działalność tego toru, powierzając tą działalność Polskiemu Związkowi Motorowemu do końca trwania homologacji, czyli do końca 2012 roku. Wręcz z inicjatywy nabywcy pojawił się również zapis, że może być ta eksploatacja toru przedłużona na następne lata ze względu na fakt, iż dwie firmy, które nabyły tor, deweloperzy do tego czasu, czyli do końca 2012 roku, nie przewidują możliwości przygotowania innej formy wykorzystania tego terenu. Tym samym z punktu widzenia nabywcy my możemy z tego toru korzystać dłużej, jednak biorąc pod uwagę wspomniane przeze mnie przed chwilą wymogi dotyczące homologacji, możliwość praktycznie wykorzystania tego toru kończy się z grudniem 2012 roku.
Możliwość korzystania z tego do przeprowadzania zawodów sportowych, oczywiście w ramach posiadanych licencji, natomiast w dalszym ciągu tor mógłby funkcjonować dla na przykład szkoleń.
I tak i nie, to znaczy z punktu widzenia wykorzystania takiego, powiedziałbym, dodatkowego, na pewno jest jakaś tam szansa i możliwość kontynuacji prowadzonej działalności, jednak z tą uwagą, że każdy obiekt, który ma charakter obiektu sportowego, zgodnie z przepisami musi posiadać homologację, czyli inaczej, czy bardziej wprost mówiąc, sprawdzony swój stan, potwierdzony klauzulami, w myśl których poruszanie się czy uprawianie dyscypliny jakiejkolwiek sportowej na tym torze nie naraża uczestników tego sportu na nadmierne niebezpieczeństwo. Mówię nadmierne, bo wszyscy jesteśmy świadomi, że takie sporty jak sport motorowy zawsze są i będą sportami urazowymi. Tym niemniej chodzi tutaj o zapewnienie tak zwanego minimum bezpieczeństwa. Kiedy skończy się homologacja, cała odpowiedzialność za ewentualne nieszczęścia, które mogłyby się wydarzyć w trakcie organizacji tych imprez, spadnie już na organizatorów, bowiem nikt, kto normalnie odpowiedzialny jest za homologację, czyli za sprawdzenie stanu technicznego toru, nie będzie mógł potwierdzić stanu bezpieczeństwa.
A do rozmowy na temat przyszłości sportu motorowego na Lubelszczyźnie powrócimy za kilka minut.
Moto.
I ostatnia kwestia, którą chciałem poruszyć w rozmowie z Państwem, to czy była reakcja na propozycję ze strony prezesa Polskiego Związku Motorowego Andrzeja Witkowskiego, zaproszenie do rozmów o ewentualnym partnerstwie, czy to z Urzędem Marszałkowskim, czy z Urzędem Miasta Lublin w kwestii stworzenia nowego obiektu w innym miejscu, na przykład wskazanym czy udostępnionym przez regionalne władze.
Zanim Polski Związek Motorowy, władze PZM podjęły decyzję o sprzedaży nieruchomości, na której znajduje się tor, pierwsza koncepcja zmierzała do tego, aby znaleźć inną lokalizację, dokonać niejako zamiany nieruchomości i toczyły się od dłuższego czasu, głównie z poszczególnymi prezydentami Lublina, bo w międzyczasie następowały zmiany. Najbardziej intensywne rozmowy były w czasach pana prezydenta Wasilewskiego. Jednak jedyna propozycja, jaka pojawiła się w tym czasie i która została zmaterializowana w tym sensie, że zostały podjęte konkretne kroki dla sprawdzenia możliwości ulokowania tam toru, to była propozycja dotycząca byłego wysypiska śmieci w Jawidzu. Jednak przeprowadzone badania opinii publicznej, w szczególności mieszkańców tego obszaru wokół dawnego składowiska, na którym miałby się znaleźć tor kartingowy i tor motocrossowy, skończyły się negatywną opinią, a my doświadczeni tym, co mieliśmy na ulicy Zemborzyckiej w Lublinie, już drugi raz rozpoczynać inwestycji, wiedząc, że jest brak zgody mieszkańców, po prostu podjąć nie możemy. Był tam również dodatkowy problem techniczny polegający na tym, że do tej nieruchomości dojazd jest tylko taką drogą quasi-techniczną, trzeba by było drogę wybudowywać. Było szereg również problemów związanych z jednoznaczną oceną stanu działania jeszcze tego składowiska. Ono już dawno nie jest użytkowane, tym niemniej wydobywający się na przykład metan mógłby być szkodliwy dla zawodników. Szereg działań było przed nami do podjęcia i do sprawdzenia. Tym niemniej już na tym pierwszym podstawowym działaniu sprawa stała się nieaktualna, ponieważ mieszkańcy się nie zgodzili. Innych propozycji nie było, a ponieważ Polski Związek Motorowy nie może zbyt długo czekać, w związku z czym podjął jedyną w tym momencie decyzję taką, żeby w innym miejscu Polski, skoro nie możemy dostać lokalizacji w Lublinie i w okolicach, po prostu budować tor. Budujemy to na nieużytkowanym ostatnio torze w Bydgoszczy, który to z kolei tor przestał być przez nas użytkowany, dlatego że 1/3 tego toru została w wyniku odzyskania gruntów przez byłych właścicieli przekazana tym właścicielom. Niejako w poprzek toru stanął płot. Teraz korzystając z rezerwy gruntowej za kwotę 1 200 000 złotych, a więc części tych środków, które pozyskaliśmy ze sprzedaży obiektów w Lublinie, budujemy tor o długości kilometra 200 metrów, czyli tor, który będzie mógł przyjmować wszystkie imprezy o randze najwyższej, jakie w kartingu są organizowane, i tym samym Polska będzie miała tor, powiedziałbym taki, na którym będzie mogła przyjmować tego typu imprezy. A jednocześnie, ponieważ zadanie Polskiego Związku Motorowego jest popularyzowanie sportu, my na terenie województwa lubelskiego na szczęście jeszcze w Biłgoraju mamy tor kartingowy, na terenie Kujawsko-Pomorskiego ostatnio nie mieliśmy. Możemy tą działalność kartingową z powrotem do miasta Bydgoszcz przywrócić. Chcę powiedzieć, że o ile w Lublinie nie spotkaliśmy się z pomocą władz prezydenta, władz miejskich w rozwiązywaniu problemu, to w Bydgoszczy prezydent, jak tylko dowiedział się, że tor zostanie odbudowany, od razu zadeklarował środki finansowe na wspieranie wszystkich imprez, które będą się na nim odbywały, a więc zupełnie inne stanowisko władz samorządowych i w związku z tym zupełnie inna atmosfera dla prowadzenia działalności przez PZMOT.
Czyli jeśli lubelskie chciałoby mieć znów obiekt o charakterze sportowym, nadającym się do sportów motorowych, musi to już teraz robić na własną rękę.
Polski Związek Motorowy, jak każdy związek sportowy, kochający swoją dyscyplinę, z radością przyjmuje każdą inicjatywę powstania nowego obiektu, który służy rozwoju tej dyscypliny. Jednocześnie Polski Związek Motorowy jako organizator rozgrywek musi zapewnić tym dysponentom bazy, którzy uczestniczą w organizacji zawodów sportowych rangi ogólnopolskiej czy wyższej, no tak zwaną minimalną liczbę imprez rocznie, aby z punktu widzenia ekonomicznego, pamiętajmy, że to nie tylko trzeba taki tor wybudować, ale jeszcze trzeba go utrzymać. Dzisiaj toczy się dyskusja, jak wykorzystać Stadion Narodowy w Warszawie. Dzisiaj rano słyszeliśmy, jak Prezydent Gdańska się bardzo denerwował, że słabo wykorzystany jest świeżo wybudowany stadion w Gdańsku i tak dalej. Więc ten problem wykorzystania obiektów sportowych dotyczy nas wszystkich, więc Polski Związek Motorowy nie powinien więcej niż 7-8 torów wykorzystywać do swoich rozgrywek, do organizacji zawodów, które pod jego auspicjami się odbywają. Więc tym samym, jeśli ma w Bydgoszczy, to już teoretycznie nie potrzebuje obiektu w Lublinie, ale oczywiście patrząc z punktu widzenia popularyzacji dyscypliny, jeśli taka inicjatywa się pojawi, to będziemy jej jak najbardziej sprzyjali.
Okazuje się, że przyszłość sportu motorowego na Lubelszczyźnie nie jawi się w jasnych barwach, o czym słyszeli Państwo w rozmowie Jacka Bieniaszkiewicza z przedstawicielem Zarządu Głównego Polskiego Związku Motorowego. Do tej sprawy jeszcze na pewno powrócimy. Polskie Radio Lublin, za 28 minut będzie 16. W Zarządzie Głównym Polskiego Związku Motorowego dowiedzieliśmy się, że spełnił się najczarniejszy scenariusz w sprawie ewentualnego toru do sportów motorowych w województwie lubelskim. Pierwsze szczegóły z pierwszej ręki Jacek Bieniaszkiewicz i jego gość.
Mijają kolejne miesiące od sprzedaży prawa do użytkowania wieczystego tego terenu, na którym znajduje się tor Lublin, deweloperowi z Lublina. Oczywiście to, co stało się, już nie może zostać zmienione, ale pytanie, na ile możemy wykorzystać zapisy w umowie cedującej prawa do użytkowania wieczystego tego obiektu dla po prostu funkcjonowania toru Lublin w ramach swojej obecnej działalności. I to pytanie do prezesa działalności gospodarczej Polskiego Związku Motorowego Cezarego Drożdża. Co jest zapisane w umowie? Do kiedy ten tor może funkcjonować tak, jakbyśmy tego chcieli? Mówię my, miłośnicy motoryzacji.
Tor Lublin został rzeczywiście sprzedany z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że w 2012 roku, konkretnie z końcem 2012 roku, kończy mu się homologacja i homologacji nowej nie uzyskałby ze względu na to, że nie spełnia aktualnych nowych przepisów, a po drugie dlatego, że jego już stan techniczny jest na tyle zły, że ze względu na bezpieczeństwo uczestników tej homologacji bez znaczących inwestycji by nie uzyskał. Po drugie, dlatego, że ze względu na protesty sąsiednich mieszkańców i prowadzoną politykę przez władze miasta, korzystanie z tego toru stało się praktycznie niemożliwe, głównie za sprawą emitowanego, jak to zwykle w sportach motorowych, hałasu, który to hałas przeszkadza mieszkańcom budynków, które coraz bliżej znajdują się toru, bo kolejni deweloperzy kolejnymi inwestycjami do toru się zbliżają. Umowa sprzedaży jest tak skonstruowana, że nabywca zobowiązał się utrzymać działalność tego toru, powierzając tą działalność Polskiemu Związkowi Motorowemu do końca trwania homologacji, czyli do końca 2012 roku. Wręcz z inicjatywy nabywcy pojawił się również zapis, że może być ta eksploatacja toru przedłużona na następne lata ze względu na fakt, iż dwie firmy, które nabyły tor, Deweloperzy do tego czasu, czyli do końca 2012 roku, nie przewidują możliwości przygotowania innej formy wykorzystania tego terenu. Tym samym z punktu widzenia nabywcy my możemy z tego toru korzystać dłużej, jednak biorąc pod uwagę wspomniane przeze mnie przed chwilą wymogi dotyczące homologacji, możliwość praktycznie wykorzystania tego toru kończy się z grudniem 2012 roku.
Możliwość korzystania z tego do przeprowadzania zawodów sportowych, oczywiście w ramach posiadanych licencji, natomiast w dalszym ciągu tor mógłby funkcjonować dla na przykład szkoleń.
I tak, i nie. To znaczy z punktu widzenia wykorzystania takiego, powiedziałbym, dodatkowego, na pewno jest jakaś tam szansa i możliwość kontynuacji prowadzonej działalności, jednak z tą uwagą, że każdy obiekt, który ma charakter obiektu sportowego, zgodnie z przepisami musi posiadać homologację, czyli inaczej, czy bardziej wprost mówiąc, sprawdzony swój stan, potwierdzony klauzulami, w myśl których poruszanie się czy uprawianie dyscypliny jakiejkolwiek sportowej na tym torze nie naraża uczestników tego sportu na nadmierne niebezpieczeństwo. Mówię nadmierne, bo wszyscy jesteśmy świadomi, że takie sporty jak sport motorowy zawsze są i będą sportami urazowymi. Tym niemniej chodzi tutaj o zapewnienie tak zwanego minimum bezpieczeństwa. Kiedy skończy się homologacja, cała odpowiedzialność za ewentualne nieszczęścia, które mogłyby się wydarzyć w trakcie organizacji tych imprez, spadnie już na organizatorów, bowiem nikt, kto normalnie odpowiedzialny jest za homologację, czyli za sprawdzenie stanu technicznego toru, nie będzie mógł potwierdzić stanu bezpieczeństwa.
A do rozmowy na temat przyszłości sportu motorowego na Lubelszczyźnie powrócimy za kilka minut.
Moto.
I ostatnia kwestia, którą chciałem poruszyć w rozmowie z Państwem, to czy była reakcja na propozycję ze strony prezesa Polskiego Związku Motorowego Andrzeja Witkowskiego, zaproszenie do rozmów o ewentualnym partnerstwie, czy to z Urzędem Marszałkowskim, czy z Urzędem Miasta Lublin w kwestii stworzenia nowego obiektu w innym miejscu, na przykład wskazanym czy udostępnionym przez regionalne władze.
Zanim Polski Związek Motorowy, władze PZM podjęły decyzję o sprzedaży nieruchomości, na której znajduje się tor, pierwsza koncepcja zmierzała do tego, aby znaleźć inną lokalizację, dokonać niejako zamiany nieruchomości i toczyły się od dłuższego czasu, głównie z poszczególnymi prezydentami Lublina, bo w międzyczasie następowały zmiany. Najbardziej intensywne rozmowy były w czasach pana prezydenta Wasilewskiego. Jednak jedyna propozycja, jaka pojawiła się w tym czasie i która została zmaterializowana w tym sensie, że zostały podjęte konkretne kroki dla sprawdzenia możliwości ulokowania tam toru, to była propozycja dotycząca byłego wysypiska śmieci w Jawidzu. Jednak przeprowadzone badania opinii publicznej, w szczególności mieszkańców tego obszaru, wokół dawnego składowiska, na którym miałby się znaleźć tor kartingowy i tor motocrossowy, skończyły się negatywną opinią, a my doświadczeni tym, co mieliśmy na ulicy Zemborzyckiej w Lublinie, już drugi raz rozpoczynać inwestycji, wiedząc, że jest brak zgody mieszkańców, po prostu podjąć nie możemy. Był tam również dodatkowy problem techniczny polegający na tym, że do tej nieruchomości dojazd jest tylko taką drogą quasi-techniczną, trzeba by było drogę wybudowywać. Było szereg również problemów związanych z jednoznaczną oceną stanu działania jeszcze tego składowiska. Ono już dawno nie jest użytkowane, tym niemniej wydobywający się na przykład metan mógłby być szkodliwy dla zawodników. Szereg działań było przed nami do podjęcia i do sprawdzenia. Tym niemniej już na tym pierwszym podstawowym działaniu sprawa stała się nieaktualna, ponieważ mieszkańcy się nie zgodzili. Innych propozycji nie było, a ponieważ Polski Związek Motorowy nie może zbyt długo czekać, w związku z czym podjął jedyną w tym momencie decyzję taką, żeby w innym miejscu Polski, skoro nie możemy dostać lokalizacji w Lublinie i w okolicach, po prostu budować tor. Budujemy to na nieużytkowanym ostatnio torze w Bydgoszczy, który to z kolei tor przestał być przez nas użytkowany, dlatego że 1/3 tego toru została w wyniku odzyskania gruntów przez byłych właścicieli przekazana tym właścicielom. Niejako w poprzek toru stanął płot. Teraz, korzystając z rezerwy gruntowej za kwotę 1 200 000 złotych, a więc części tych środków, które pozyskaliśmy ze sprzedaży obiektów w Lublinie, budujemy tor o długości kilometra 200 metrów, czyli tor, który będzie mógł przyjmować wszystkie imprezy o randze najwyższej, jakie w kartingu są organizowane, i tym samym Polska będzie miała tor, powiedziałbym taki, na którym będzie mogła przyjmować tego typu imprezy. A jednocześnie, ponieważ zadanie Polskiego Związku Motorowego jest popularyzowanie sportu, my na terenie województwa lubelskiego na szczęście jeszcze w Biłgoraju mamy tor kartingowy, na terenie Kujawsko-Pomorskiego ostatnio nie mieliśmy. Możemy tą działalność kartingową z powrotem do miasta Bydgoszcz przywrócić. Chcę powiedzieć, że o ile w Lublinie nie spotkaliśmy się z pomocą władz prezydenta, władz miejskich w rozwiązywaniu problemu, to w Bydgoszczy prezydent, jak tylko dowiedział się, że tor zostanie odbudowany, od razu zadeklarował środki finansowe na wspieranie wszystkich imprez, które będą się na nim odbywały, a więc zupełnie inne stanowisko władz samorządowych i w związku z tym zupełnie inna atmosfera dla prowadzenia działalności przez PZMOT.
Czyli jeśli lubelskie chciałoby mieć znów obiekt o charakterze sportowym, nadającym się do sportów motorowych, musi to już teraz robić na własną rękę.
Polski Związek Motorowy, jak każdy związek sportowy, kochający swoją dyscyplinę, z radością przyjmuje każdą inicjatywę powstania nowego obiektu, który służy rozwoju tej dyscypliny. Jednocześnie Polski Związek Motorowy jako organizator rozgrywek musi zapewnić tym dysponentom bazy, którzy uczestniczą w organizacji zawodów sportowych rangi ogólnopolskiej czy wyższej, No tak zwaną minimalną liczbę imprez rocznie, aby z punktu widzenia ekonomicznego, pamiętajmy, że to nie tylko trzeba taki tor wybudować, ale jeszcze trzeba go utrzymać. Dzisiaj toczy się dyskusja, jak wykorzystać Stadion Narodowy w Warszawie. Dzisiaj rano słyszeliśmy, jak prezydent Gdańska się bardzo denerwował, że słabo wykorzystany jest świeżo wybudowany stadion w Gdańsku i tak dalej. Więc ten problem wykorzystania obiektów sportowych dotyczy nas wszystkich, więc Polski Związek Motorowy nie powinien więcej niż 7-8 torów wykorzystywać do swoich rozgrywek, do organizacji zawodów, które pod jego auspicjami się odbywają. Więc tym samym, jeśli ma w Bydgoszczy, to już teoretycznie nie potrzebuje obiektu w Lublinie, ale oczywiście patrząc z punktu widzenia popularyzacji dyscypliny, jeśli taka inicjatywa się pojawi, to będziemy jej jak najbardziej sprzyjali.
Okazuje się, że przyszłość sportu motorowego na Lubelszczyźnie nie jawi się w jasnych barwach, o czym słyszeli Państwo w rozmowie Jacka Bieniaszkiewicza z przedstawicielem Zarządu Głównego Polskiego Związku Motorowego. Do tej sprawy jeszcze na pewno powrócimy. Polskie Radio Lublin, za 28 minut będzie 16.